Nowe zdjęcia z trzeciego sezonu, które tak na szybko sobie omówimy, bo też nie ma co się nad tym nie wiadomo jak długo rozwodzić. Na pierwszym mamy Kaja i Wyldfyre, którzy są w jakiejś grocie, a przynajmniej to wygląda jak grota, albo w każdym razie jest to jakieś miejsce w Wildness. A skąd wiemy, że w Wildness? Ano z nowego zwiastunu, gdzie właśnie są jeszcze w tych starych strojach, mam na myśli Kaja oczywiście, bo Wyldfyre strój no nie zmieni się jej, i walczą właśnie z lawatydami, tylko jakimiś takimi nowymi, więc to jest miejsce w Wildness, gdzie zapewne jest jedno z pryzmatycznych ostrzy. Na kolejnym mamy Zane'a, który właśnie tak wygląda, jakby chciał sobie przypiąć jakieś kable do siebie, tak jak to ma w zwyczaju, więc zakładam, że to może być moment transformacji w tą jego większą formę, w tego takiego robota, ewentualnie na przykład daje swoją energię Pixel, która tego potrzebuje, żeby no zwyczajnie ożyć, bo jej na przykład akumulator wysiadł czy coś, więc być może równie dobrze to jest moment jej znalezienia. Któryś z tych dwóch w każdym razie mi się wydaje. Potem mamy zdjęcie takiego Dragoniana właśnie walczącego z Raptonem, który jest ufajdany jakąś farbą, w sumie to różnymi farbami. Wydaje mi się, że nic specjalnego, jest to jedna ze scenek, którą widzieliśmy też już w naprawdę wielu zapowiedziach, ale szczerze mówiąc całkiem spoko, że Rapton wraca, bo to jest, wiadomo, nie będzie miał dużej roli i nie powinien mieć, więc bardzo dobrze, ale to jest taka postać śmieszkowata, ja ją osobiście lubię, więc spoko, że na chwilę się pojawi. Zapewne jakaś śmieszna scenka znowu będzie. I ostatnie zdjęcie, które jest zapewne flashbackiem, gdzie widzimy jeszcze Jaya z Nią, którzy się świetnie bawią z Colem i Kajem, grając w gry wideo. No może Nia nie gra, ale cała reszta tak i po prostu fajnie spędzają sobie razem czas. Więc zapewne to będzie moment właśnie z jakiś z Jayem, gdzie Kai z Nią będą próbowali przywrócić mu wspomnienia poprzez robienie właśnie tych starych rzeczy, które kiedyś razem robili, denerwowanie go i tak dalej. Zakładam, że to będzie właśnie taki flashback na początku tego odcinka. Dajcie znać, co o tym sądzicie, a ja dziękuję pięknie. Hej!